Witam was, ja jestem Tatepon Toon, a to jest kolejny odcinek naszych serii Let's Play Pokemon Fire Red Nuzlocke. Tak, coś się zmieniło następnego ostatniego odcinka. Tylko nic. Chyba. Daj mi krew. Gastly. Rybka, okej. Robaczek, wow. Robaczek ma ubytki. Robaczek ma duży ubytek w levelu. Może dwa. <laughs> Staram się trzymać bilans u mnie w party. Więc miło by było, gdyby każdy pok miał równy level. A to, wiecie co, pokażę wam, jak działa Dream Eater. Jest Gastly, używamy Sleep Powder. I Dream Eater polega tak, że niby wysysamy jego sny, to leczy i to ma strasznie dużo obrażeń. Przypadnie intruz. Duch atakuje. Sleep Scope pokazuje. Marowak był duchem. Robaczek. Sleep Powder. Dream Eater. I tego Marowaka nie da się złapać. Coś mało tego. Coś mało dał expa. Jej. Po zawodach. Dream Eater to fajny ruch, muszę przyznać. Tylko moim zdaniem tylko jest, można tak powiedzieć, że jest dwuturowy. O, nie chcę walczyć z Koffingiem, one wybuchają, co jest niefajne. Dobra, ma robaczek, ma 32, to teraz tylko teraz Konara. Nie wiem, co wejdzie ma do Fire'ów, oprócz tego, że co chwilę mu wyskakują. Moim zdaniem jest to fajny Pokémon, silny. Zubat? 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 Bat? Zubat? Ja mam swój dom, ja mam jeden, ja nie lubię macpików. I zamiast spektam. Uczymy się Mirror Move, czyli ruch, z którego słyną Pokémon Fearow i Spearow. I dostajemy od pana Fushiego w Pokeflet. A do czego użyjemy Pokefletu? Co to za pytanie? Jej. I gram na Pokeflecie. I Snorlax się budzi. I atakuje nas rozwścieczony. Return. Return. Widzicie, jak nas Konar kocha? Nawet prawie pół życia zabiera Snorlaxowi, a to jest prawdziwy tank.
I dostaję od niego superut. Jeżeli Ikon kocha olbrzymie Magikarpie. Nie mogłeś się pokazać wcześniej Gyaradosa. Okej. O nie, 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 nie. Super, mam tylko pakera nad... Super. Użył niefajnego ruchu. Jak pomyślę, na kogo zmienić. To jest w miarę. Kurde, rybka. Kurde, boję się. Dobra. To jest tankowaty. Opcje. 58. Wiem, że to będzie duży błąd, ale Krysia. Boję się. Winka tak nie. No Krysia mi padła. Pokemon, którego się męczyłem, mi padł. Krysia mi padła. Krysia mi padła. Krysia mi padła. Ludzie, Krysia mi padła. O Boże. Krysia mi padła. Krysia mi padła. Ludzie, wiecie, co to oznacza? Ja nie mam kata. Ja kata nie mam. Nie mam strasznie silnego Pokemona. Nie mam silnego Pokemona, ale naprawdę Krysia? <laughs> Really? Cmentarz. Krysia, <laughs> naprawdę Krysia? Taki silny Pokemon jak Scyther mi padł. No naprawdę. Dobra, już mam tylko cztery paki w teamie latające. Super. Ale naprawdę Krysia, no nie mógł to być kogoś coś słabszy. Jeśli w ogóle. Drowsy. Ekans. Może. Najgorsze jest to, że będzie ekspienie. No widzę. Czekaj chwilkę. O, świetnie. No. <coughs> Przepraszam was. Rozwalić return. Dobrze, Konar, return. Ja tutaj wrócę poza nagrywaniem, jeżeli nie w czasie. Jak złapię jakiegoś Pokemona, którego bym mógł poćwiczyć na tych oto trenerach. Zgubiłem się.
Ale nieźle, Realize. Fly. No. No. 34 level dla Konara. Nieźle, nie chce mi się go zmieniać, niech dobije do 35 na przykład. Przegrasz, przegrasz. Return. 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 Nieważne, nawet nie patrzę za Pokémon. Return. Return. Ja kurde, na co się gapisz? Na to, że mnie złapałeś, nie dałeś mi przejść, a giń. Return. Packer. Nie chcę się walczyć. Cat, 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 cat. Packer i no, Konar, świetnie. Dig. Albo nie. Rock Slide. First. Dzięki. Revenge. Giń. Proszę, coś fajnego. Really Pidgey. Już mam cel na następny odcinek. Złapać coś, co znak, co może się nauczyć Cat. Venonat, ale już wolałbym Venonata. Chciałem mieć Venonata w tej grze. Tak. Ech. No to co? Ile nagrywam? 8 minut. Dobra, tak ni stąd, ni zowąd. Nic nie mogę zrobić. Świetnie. A chyba, że będę... To jest... Co za... Super, super, normalnie ekstra. Netoperek, bite. Little throw. To jest Revenge. Weezing. O, tutaj już się boję. Oj, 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 Arialize. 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 <laughs> Jakie bidulki. <laughs> Jaki bidulek, nawet nie wierzę, że ten. Au. Muszę iść uleczyć jak najszybciej Pakiera. Teraz tylko trafić do drzwi. Czekajcie.
No super, nie mam antidota. Oj, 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 to źle się może skończyć. Ale chyba przeżyjesz. Przeżyjesz. Nie chcę cię schodzić. Ubytek w drużynie. <laughs> O, jeszcze mogę tutaj coś złapać, ale tutaj są same latające. Do duo. Nie może się nauczyć kat. Dobra, powiem, że mnie za to normalnie katrupicie, czy nie? Zobaczę, że może się nauczyć kata, jak nie, to wejdę w walkę z trenerem i... No i... No i... Empty case, Pokeball. Boże, łap się. Nazwę go Hydra. No. Kurde, teoretycznie mogę przejść tą grę bez kata, ale... Super. Kurde, bo to jest naprawdę silny Pokémon. Dobra, to będzie test. To jest test. Nie będę cię leczył. Ostrzegam. Firo. Nie będę zmieniał Pokemona. Dobra. Nie był jak widać gotowy. Jeżeli tam spotkam Doduo, to jednak to go złapię, przepraszam was za to, ale jeżeli już mam mieć jakiegoś Pokemona, to niech to już będzie ten Doduo. Jeżeli mam już spotkać jakiegoś Pokemona, który się nie może nauczyć kat, to już nie będzie ten Doduo, jeżeli go spotkam oczywiście. Też go nazwę Hydra. No Boże, jak ja nienawidzę trenerów. Tutaj. O, tutaj trochę przeczytujemy. No. Return. Return. Won. Wytnę to. Dobra. Raticate, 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 really Raticate.
To tyle dobre, że raczej on umie się tego nauczyć. Scary face. Nic. Łap się. Jej. Dobra. Myszka. Myszka. Mogło być na waszym poziomie ta myszka. Dobra, misja wykonana. Może się nauczyć kat. Dobra. Najpierw uleczę. Najpierw chcę zerknąć. Myszka. Ile nagrywam? Ej, Boże, ile nagrywam. Szybciej. Dobra. Aha, jaką ty masz? Zuchwała. Boże. O, właśnie pokażę wam, ile ma mocy Hyperfang. 9,80. I może jeszcze potknąć. Dobra, jeszcze na dobry koniec odcinka. Nauczę go kat. Normalnie. Scary face, scary face, scary face, scary face. Dobra, kończymy ten odcinek, ludzie. Komentujcie, subskrybujcie. Siema nara pa. <laughs> Hej, dlaczego? Dlaczego Skyter?